Nazywam się Marcin Kuźmiak, pochodzę z Gliwic, przyjechałem do pięknego miasta Sopot. Jestem youtuberem, zajmuję się testami, opisami aut i dzisiaj z tego pięknego miejsca, jakim jest Molo, zamierzam wyruszyć na hulajnodze elektrycznej aż do Zakopanego. Ponieważ jest koniec lata, chciałem zrobić coś ciekawego, coś, czego jeszcze nie dokonał nikt w Polsce. Od 2 tygodni prowadziłem rozmowy z dwoma sponsorami. Decyzja padła jednak na Techlife. Chłopaki z Techlife to zawodowcy, długo nie zastanawiali się, podjęli decyzję, by ze mną zrealizować taki pomysł. I w zasadzie od wtorku trwały przygotowania. Dzisiaj jest piątek. Zamierzam ruszyć z Molo aż do Zakopanego. No myślę, że jest to taka dość ciekawostka, by przejechać całą Polskę od Pomorza aż w góry. Po około 7 dniach dotrę do Zakopanego. Noclegi będę spędzał w hotelu bądź renomowanych pensjonatach. No, jak wiadomo, 150 km dziennie nie jest to mało, więc taki 8-9 godzinny odpoczynek jest wymagany. Nie jest to moja pierwsza akcja. Mając 14 lat, posiadałem taki motorower marki Simpson. Już wtedy wybrałem się do swojej babci na wakacje, było to 300 km. W 2001 roku postanowiłem objechać starym Golfem Polskę w 3 dni. Udało mi się to zrobić. Dodatkowo jeszcze zaliczyłem po drodze awarię alternatora. Poradziłem sobie z tym problemem i z początkiem tego miesiąca wyruszyłem na rowerze BMW z Gliwic aż do Muzeum BMW. Trasa liczyła 700 km, nie była to lekka trasa. Prowadziła w większości przez Czechy. Jak wiadomo, Czechy jest to kraj górzysty. I w sumie po 6 dniach udało mi się dotrzeć do Monachium na rowerze BMW.